Co by było, gdybyś w jednej chwili odkrył, że całe twoje życie zostało zbudowane na kłamstwie? Leonardo zawsze wierzył, że ma kontrolę nad wszystkim – bogactwem, władzą, przeznaczeniem, ale zwykła wycieczka do zapomnianej przez czas restauracji rozbija tę iluzję. Nieznajoma kelnerka, odrzucony talerz z jedzeniem, zdjęcie, a potem druzgocąca prawda: ma córkę, a ona go nienawidzi. Teraz musi stawić czoła konsekwencjom pogrzebanej przeszłości i wyborom, o których nigdy nie wiedział. Ale czy człowiek przyzwyczajony do kupowania wszystkiego dostanie coś, czego pieniądze nie mogą zaoferować? Czas, przebaczenie, druga szansa. Deszcz uderzył o chodnik, gdy Leonardo wysiadł z samochodu, poprawiając płaszcz, aby uniknąć lodowatych kropel, które spływały z jego włosów na kołnierz. Rozejrzał się z obrzydzeniem. Restauracja była mała, ze słabo migającym szyldem, a zaparowane okna ledwo pozwalały mu zajrzeć do środka. Wydał z siebie zniecierpliwione westchnienie, po czym pchnął drzwi, sprawiając, że dzwonek nad nimi zabrzęczał. Zapach smaru i stęchłej kawy uderzył go natychmiast, wywołując rozstrój żołądka. Usiadł przy stoliku w pobliżu okna, odsuwając drewniane krzesło, które skrzypiało pod jego ciężarem. Podniósł plastikowe menu z pogardliwym wyrazem twarzy i przejrzał je bez zainteresowania. Niskie ceny i proste opcje potwierdziły to, co już wiedział. To nie było miejsce, w którym powinien się znaleźć. Dobry wieczór panu. Co podać? Podniósł wzrok i zobaczył młodą kobietę ze skrzyżowanymi ramionami, trzymającą formularz zamówienia. Jej spojrzenie było neutralne, ale coś w jej postawie sygnalizowało zniecierpliwienie. Coś, co sprawi, że nie będę żałować, że tu przyszłam, odpowiedziała sucho, zamykając menu i rzucając je na stół. Nie wzdrygnęła się. Nasze danie specjalne jest najbardziej pożądane. Chciałbyś spróbować? Prychnął. Nieważne, byle szybko. Kelnerka przyjęła jego zamówienie i odeszła bez słowa. Leonardo sprawdził zegarek. Był tam za namową partnera biznesowego, który zasugerował spotkanie, ale drugi jeszcze nie przybył. Wolałby swoją zwykłą restaurację, miejsce godne jego pozycji. Kilka minut później postawiono przed nim talerz, parujący gulasz w towarzystwie domowego chleba. Leonardo przyjrzał się prezentacji i zacisnął usta. Czy to coś specjalnego? Zapytał, niepewnie podnosząc widelec. Tak, odpowiedziała kelnerka, unosząc brew. Podniósł kawałek mięsa i obejrzał go, po czym potrząsnął głową. To wygląda jak jedzenie dla żebraków. Naprawdę podajecie to ludziom?
W restauracji zapadła cisza. Kilka głów odwróciło się, a Klara, widział teraz jej imię na plakietce, zachowała postawę, ale jej palce wokół notatnika zrobiły się białe. Jeśli ci nie smakuje, mogę przynieść ci coś innego. Odsunął talerz na bok. Nie muszę tego próbować, żeby wiedzieć, że nie jest warte mojego czasu. Klara wzięła głęboki oddech, włożyła długopis z powrotem do kieszeni fartucha i bez słowa wyciągnęła złożoną kartkę papieru. Ostrożnie wygładziła ją na stole przed nim. Zanim będziesz kontynuował swoje wykroczenia, powiedział stanowczym głosem, spójrz na to. Leonardo uniósł brew i lekceważąco podniósł papier. Ale gdy tylko jego wzrok padł na zdjęcie, serce boleśnie podskoczyło mu w piersi. Zdjęcie przedstawiało kobietę trzymającą talerz identyczny z tym, którym gardził. Jej uśmiech był otwarty, gościnny, jej twarz była niezapomniana. Helena. Świat wokół niego zdawał się zawężać i na chwilę zapomniał, gdzie się znajduje. Klara przechyliła głowę. Znałeś ją? Pytanie było naładowane ironią, jakby już znała odpowiedź. Leonardo poczuł, że zaschło mu w gardle, a jego palce ścisnęły krawędź papieru. Skąd to masz? Jego głos zabrzmiał ostrzej niż zamierzał. Klara skrzyżowała ramiona. Była moją mamą. Wpływ tych słów uderzył Leonarda jak cios w brzuch. Restauracja, deszcz na zewnątrz, brzęk sztućców na okolicznych stołach. Wszystko zniknęło. Pozostało tylko zdjęcie i beznamiętna twarz stojącej przed nim kelnerki. Cisza rozciągała się między nimi, naładowana czymś, czego nie potrafił zdefiniować. I wtedy Klara przerwała napięcie. Ale ty już to wiedziałeś, prawda? Leonardo poczuł, jak ciężar przeszłości uderza w niego jak wściekła fala. Spojrzał na Klarę, a potem na zdjęcie. Powietrze wydawało się rozrzedzone. Ja... Zaczął, ale słowa go zawiodły. Klara skrzyżowała ręce. No i? Znałeś moją mamę czy nie? Leonardo odwrócił wzrok, wpatrując się w stół, jakby szukał wyjścia. Zmusił się do przełknięcia grudy w gardle, zanim odpowiedział tak. Potwierdzenie nie zaskoczyło Klary. Zaśmiała się sucho i potrząsnęła głową. Oczywiście, że tak. Mężczyźni tacy jak ty nigdy nie oglądają się za siebie, ale to nie znaczy, że nie pozostawiają po sobie zniszczenia. Wziął głęboki oddech, próbując odzyskać kontrolę. Nie wiedziałem, że miała córkę. Oczy Klary zwęziły się. To zabawne, ponieważ jak się okazało, doskonale wiedziała, kim jesteś. Wzięła zdjęcie z powrotem i włożyła je do fartucha, jakby jego ochrona była ważniejsza od kontynuowania rozmowy.
Ile ty masz lat? Zapytał nagle Leonardo. 24, odpowiedziała bez wahania. Ale dlaczego to ma znaczenie? Leonardo zakręciło się w głowie. Matematyka była prosta. 24 lata. Dokładnie tyle czasu minęło, odkąd on i Helena byli razem po raz ostatni. Żołądek mu się skręcił. Klara zdała sobie sprawę z jego miny i zmrużyła oczy. Co się stało? Wyglądasz blado. Musiał się stamtąd wydostać. Natychmiast. Odsunął krzesło, podniósł płaszcz i zostawił kilka notatek na stole. Muszę już iść. Klara nie próbowała go zatrzymać. Po prostu stała i patrzyła, jak opuszcza restaurację, nie oglądając się za siebie. Deszcz zgęstniał. Leonardo przeszedł bez celu kilka metrów, po czym zatrzymał się z zaciśniętymi pięściami. Twarz Heleny nawiedziła jego umysł, jej uśmiech, zapach lata o tej porze i wtedy przyszła mu do głowy nieunikniona myśl. Czy Klara była jego córką? Leonardo rzucił się na tylne siedzenie samochodu, jego myśli wirowały jak huragan. Wpływ rozmowy z Klarą wciąż odbijał się w jego wnętrzu, tworząc supeł w żołądku. Do domu? Zapytał kierowca, ustawiając lusterko wsteczne, by go obserwować. Leonardo otworzył usta, by odpowiedzieć, ale zawahał się. Jego luksusowy penthouse wydawał się teraz duszący. Po prostu jedź, rozkazał, zerkając na okno, po którym ściekały krople deszczu. Imię Heleny odbijało się echem w jego głowie, a wraz z nim nieuniknione pytanie. Czy Klara była jego córką? Jeśli tak, oznaczało to, że stracił 24 lata. 2,5 dekady chwil, których nigdy nie mógł odzyskać. Pierwsze kroki, pierwsze słowa, pierwsze lęki, pierwsze złamane serce. Ta myśl była ciosem w klatkę piersiową. Sięgnął do kieszeni kurtki po telefon komórkowy i bez zastanowienia wybrał znajomy numer. Potrzebuję informacji, powiedział, gdy tylko połączenie zostało odebrane. O czym? Głos po drugiej stronie brzmiał ostrożnie. Helena. I o dziewczynie o imieniu Klara. Myślałem, że twoja przeszłość nie jest twoim problemem, Leonardo. Zacisnął zęby. Po prostu zrób to, o co proszę, Danielu. Dowiedz się wszystkiego. Śledczy westchnął na drugim końcu linii. Powiesz mi chociaż dlaczego. Leonardo bębnił palcami o szybę, zniecierpliwiony. Po prostu się dowiedz i daj mi znać, jak tylko coś będziesz miał. Rozmowa zakończyła się, pozostawiając Leonardo jedynie z niepokojącym szumem jego własnych myśli. Godziny mijały jak mgnienie oka. Kiedy jego telefon w końcu zawibrował, odebrał go po pierwszym dzwonku. Mów. Daniel prychnął, zanim się odezwał.
Dziewczynka jest bez wątpienia córką Heleny. Jej imię widnieje w aktach urodzenia. Pytanie brzmi, jest coś, co musisz wiedzieć. Leonardo ścisnął się w piersi. Po prostu to powiedz. Helena próbowała się z tobą skontaktować. Kilka razy. Leonardo poczuł, że całe jego ciało się napina. Co? Listy, rozmowy telefoniczne. Raz nawet pojawiła się na imprezie rodzinnej, ale twój ojciec dopilnował, żeby nic do ciebie nie dotarło. Cisza ciążyła jak kotwica. Jesteś tego pewna? Jego głos brzmiał nisko i groźnie. Absolutnie. Helena przez lata próbowała cię odnaleźć. Ale twój ojciec upewnił się, że nigdy się nie dowiesz. Leonardo zamknął oczy, czując, jak gorzki gniew wzbiera mu w gardle. Masz dowód? Zbieram wszystko. Ale Leonardo, myślę, że musisz się przygotować. Zakończył połączenie, nie odbierając. Telefon wciąż trzymał w dłoni, gdy spojrzał na swoje odbicie w szybie. 24 stracone lata. Wszystko z winy człowieka, który go wychował. Czuł na sobie przygniatający ciężar, ale było jedno pewne. Tak już nie zostanie. Leonardo dyskretnie zaparkował samochód dwie przecznice od restauracji. Spojrzał przez lusterko wsteczne na prostą fasadę, żółtawe światła oświetlające mokry chodnik. Nie wiedział, czego się spodziewał, ale coś w środku nakłaniało go do powrotu. Ostrożnie pchnął drzwi. Dzwonek zabrzęczał, a aromat domowego jedzenia zmieszał się z mocnym zapachem kawy. Klara stała za ladą, balansując talerzami i przyjmując zamówienia klientów. Jej twarz zdradzała oznaki zmęczenia, ale postawę miała pewną. Podniosła wzrok i jej spojrzenie spotkało się z jego. Znowu ty, powiedziała bez entuzjazmu. Zgadza się, odpowiedział Leonardo, siadając przy tym samym stoliku co ostatnio. Podeszła do niego, wyciągając z fartucha notes. Zamierzasz coś zamówić, czy po prostu przyszłaś zakłócić mi wieczór? Leonardo uśmiechnął się. To, co zwykle. Klara uniosła brew. Ostatnim razem nawet nie jadłeś. Może zmieniłem zdanie. Zwęziła oczy podejrzliwie, ale przyjęła zamówienie i odeszła. Leonardo obserwował każdy szczegół. Sposób, w jaki wchodziła w interakcję z klientami, jak utrzymywała wszystko pod kontrolą, nawet w środku pośpiechu. Wyglądała jak Helena. Silna, zdeterminowana.
20 minut później Klara postawiła przed nim talerz. Oto i on. I tym razem byłoby dobrze, gdybyś chociaż spróbował zjeść. Leonardo podniósł widelec i spróbował kawałka. Smak przywołał wspomnienia, o których myślał, że zostały pogrzebane na zawsze. Dobre? Zapytała Klara, krzyżując ramiona. Przytaknął. Tak. Przewróciła oczami. Co za cud. Zadzwonił dzwonek i Klara odeszła, by zająć się innym klientem. Leonardo skorzystał z okazji, by się rozejrzeć. Miejsce miało przytulną atmosferę, ale widać było oznaki zużycia. Łuszcząca się tapeta, stara kasa fiskalna. Wtedy coś zauważył. Na ladzie Klara trzymała kopertę i marszczyła brwi, czytając ją. Jej twarz zbladła. Złożyła ją ciasno i wzięła głęboki oddech, zanim schowała ją do kieszeni fartucha. W tym momencie Leonardo wiedział, że coś jest nie tak. Kiedy Klara ponownie przeszła obok jego biurka, postanowił zapytać. Problemy? Zatrzymała się, zaciskając usta. Nic, co taki bogaty, niewygodny klient jak ty może rozwiązać. Leonardo przytrzymał jej spojrzenie przez chwilę, po czym westchnął. Racja. Zawahała się, jakby oczekując kolejnej prowokacji, ale on po prostu wrócił do jedzenia. Po raz pierwszy Klara wydawała się zaniemówić i Leonardo wiedział, że choć niewielki, był to przełom. Leonardo nie potrzebował wiele czasu, aby dowiedzieć się, co było w kopercie, którą Klara otrzymała tej nocy. Kilka dyskretnych telefonów potwierdziło to, co już podejrzewał. Restauracja była na skraju bankructwa. Rachunki były przeterminowane, a groźba eksmisji była nieuchronna. Następnego ranka podjął decyzję. Zadzwonił do swojego prawnika. Chcę, żebyś spłacił wszystkie długi restauracji Silva. Anonimowo. Jest pan tego pewien? Po prostu to zrób. Rozłączył się i wyjrzał przez okno swojego biura. Miasto rozciągało się pod nim, ale jego umysł był daleko. Nie wiedział, czy Klara przyjmie jego pomoc. Prawdopodobnie nie, ale przynajmniej nie straciłby jedynej pozostałej części Heleny. 2 dni później wrócił do restauracji. Usiadł w tym samym miejscu, czekając. Klara wyłoniła się z zaplecza, z włosami spiętymi w pośpieszny kok, trzymając złożoną gazetę. Podeszła do jego stolika i rzuciła mu gazetę przed nos. Chcesz mi to wyjaśnić? Leonardo wziął gazetę i przeczytał nagłówek. Restaurante Silva otrzymuje anonimową darowiznę i unika zamknięcia. Spokojnie złożył gazetę. To brzmi jak dobra wiadomość. Klara skrzyżowała ramiona. Nie prosiłam o to. Leonardo oparł łokcie na stole i przytrzymał jej spojrzenie. Wiem, że nie.
Więc dlaczego to zrobiłaś? Zawahał się. Bo mogłem. Klara roześmiała się, ale bez humoru. Myślisz, że pieniądze rozwiązują wszystko, prawda? Pieniądze sprawiają, że to miejsce jest otwarte. I to właśnie zrobiłem. Potrząsnęła głową. Myślisz, że możesz kupić wszystko, ale to nie wymaże tego, co się stało. Leonardo wziął głęboki oddech. Nie próbuję niczego wymazać, Klaro. Patrzyła na niego przez chwilę, jakby analizując jego słowa. Potem z westchnieniem mruknęła. Kim ty w ogóle jesteś? Poczuł ciężar tego pytania. Nadszedł czas. Jestem twoim ojcem. Klara zamrugała, jakby źle usłyszała. Co takiego? Jestem twoim ojcem, powtórzył Leonardo. Jego głos był stanowczy, ale naładowany emocjami. Pozostała nieruchoma. Potem zaśmiała się nerwowo. Ty chyba żartujesz. Nie żartuję. Klara cofnęła się o krok, zaprzeczając głową. Nie, nie możesz tak po prostu się pojawić i tak powiedzieć. Leonardo wstał powoli. Nie wiedziałem. Nigdy nie wiedziałem. Jej oczy błyszczały gniewem i bólem. Miałeś 24 lata, żeby się dowiedzieć. Uniemożliwiono mi to. Klara zacisnęła pięści. To niczego nie zmienia. Nie było cię tam. Nigdy cię tam nie było. Między nimi zapadła cisza. Potem bez słowa Klara odwróciła się i wyszła tylnymi drzwiami. Leonardo stał tam sam. Po raz pierwszy poczuł, że może być już za późno na naprawienie przeszłości. Klara szła bez celu ulicami, a zimny wiatr zacinał jej w twarz. Słowa Leonarda wbijały się w jej umysł. Jestem twoim ojcem. Zacisnęła oczy, próbując stłumić ból, który wzbierał w jej gardle. Jej ojciec. Zupełnie obcy człowiek. Człowiek, którego nigdy tam nie było, a który teraz, ni stąd, ni zowąd, postanowił się pojawić. Nie chciała w to uwierzyć, ale w głębi duszy coś w niej wiedziało, że to prawda. Nie zdając sobie z tego sprawy, jej kroki zaprowadziły ją na cmentarz. Zatrzymała się przed nagrobkiem Heleny, którego marmur był wilgotny od wieczornej mgły. Nigdy mi nie powiedziałeś, wyszeptała. Dlaczego? Cisza była jedyną odpowiedzią. Klara przesunęła palcami po imieniu matki wyrytym na zimnym kamieniu. Czy gdyby Helena powiedziała jej prawdę, jej życie potoczyłoby się inaczej? Stała tak przez chwilę, aż w końcu westchnęła. Potrzebowała odpowiedzi.
Następnego ranka wróciła do restauracji. Kiedy weszła, zastała Leonarda siedzącego przy swoim zwykłym stoliku z nietkniętą filiżanką kawy przed sobą. Podniósł wzrok, gdy ją zobaczył. Klara wysunęła krzesło i usiadła naprzeciwko niego. Muszę coś zrozumieć. Leonardo zachował spokój. Po prostu zapytaj. Splotła palce. Skoro o mnie nie wiedziałeś, to dlaczego teraz? Co sprawiło, że się pojawiłaś? Wziął głęboki oddech. Jedzenie. Klara zmarszczyła brwi. Co? Gulasz. Kiedy go spróbowałam, od razu wiedziałam. To było to samo, co robiła twoja mama. Klara milczała. Leonardo kontynuował. Kiedy dowiedziałem się, kim jesteś, chciałem poznać prawdę. Mój ojciec wszystko przede mną ukrywał, a ja... Przerwał, wpatrując się w swój kubek z kawą. Zawiodłem was oboje. Klara wzięła głęboki oddech. Nie możesz zmienić przeszłości. Powoli skinął głową. Wiem, ale mogę spróbować być częścią waszej przyszłości. Odwróciła wzrok, serce jej się ścisnęło. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Ja też nie, przyznał. Oboje milczeli. Potem Klara westchnęła ze znużeniem. Jest coś, co musisz o mnie wiedzieć. Co takiego? Wpatrywała się w niego. Nie ufam łatwo. Leonardo skinął głową. A ja nie poddaję się łatwo. Uśmiechnęła się lekko mimo wszystko. Na razie to wystarczyło.